Cześć, nazywam się Andrzejka. Jestem uczennicą trzeciej klasy 26. Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliana Tuwima w Warszawie przy ulicy Alpejskiej 16. W tym filmiku chciałabym podać kilka argumentów, dlaczego uważam, że warto przyjść do naszej szkoły. Pierwszym argumentem na pewno są nauczyciele, z którymi można porozmawiać na każdy temat. Jeżeli ma się jakiś problem, można zawsze do nich przyjść i pomogą w danej sytuacji, spróbować rozwiązać jakiś konflikt z rówieśnikami, czy pomóc na przykład z lekcjami. Klasy u nas w szkole dzielą się na klasy zwykłe i klasy integracyjne. Różnią się tym, że klasa zwykła liczy zazwyczaj 30 uczniów w danej klasie, a klasa integracyjna ma uczniów 20. Dodatkowo mają też nauczyciela wspomagającego, który często robi notatki na lekcjach. Szkoła mimo swojego wieku jest bardzo nowoczesna. Sale lekcyjne są wyposażone w tablice multimedialne. Na korytarzach mamy miejsce z pufami, na których zazwyczaj jest większość uczniów. Moim kolejnym argumentem jest sklepik szkolny, w którym oprócz słodyczy czy napojów typu cola czy tymbarki albo nawet zwykła woda, można również sobie kupić kanapki. I są to kanapki zarówno na ciepło, jak i na zimno. Można zamówić małą kanapkę i dużą kanapkę, a zawartość kanapki wybieramy sobie sami i są robione przy nas przez panią w sklepiku na bieżąco, pytając się nas na przykład, czy ktoś chce też z pomidorem, czy ktoś chce z serem, czy ktoś chce z sałatą i różnymi innymi produktami. Przy sklepiku szkolnym znajduje się miejsce, gdzie można spokojnie usiąść i zjeść swój posiłek, zarówno przyniesiony z domu, jak i kupiony na przykład w szkole. Jest tam taka, można powiedzieć, że mała jadalnia na korytarzu. Następnym argumentem jest atmosfera w szkole. Uczniowie oprócz osób ze swojej klasy czy ze swojego rocznika rozmawiają też, mają kontakt i znają się nie tylko z imienia i z nazwiska z innymi rocznikami, tylko ze sobą też często rozmawiają, spędzają miło czas.
W naszej szkole mamy również kółko teatralne, gdzie co roku uczniowie wystawiali jasełka przed świętami na tak zwanej podwórkowej gwiazdce, gdzie mogli przyjść i obejrzeć to również rodzice. W ostatnim tygodniu szkoły, przed feriami zimowymi, uczniowie też zawsze wystawiali jasełka przed swoją szkołą dla uczniów, nauczycieli czy dyrekcji szkoły. Szkoła organizuje również konkursy, na których zawsze można zdobyć jakieś nagrody czy wyróżnienia później na koniec semestru podczas apelu, czy nawet na końcu roku szkolnego. Moim ostatnim i chyba jednym z najważniejszych argumentów, albo nawet i najważniejszym argumentem jest matura. Zdawalność matury w naszej szkole jest bardzo wysoka. Ja sama jako tegoroczna maturzystka wiem, że nauczyciele starają się w każdy możliwy sposób dać nam swoją wiedzę, tak żebyśmy mogli spokojnie z wysokimi wynikami zdać maturę i móc się rozwijać. Lekcje nie zawsze polegają tylko na tym, że nauczyciel tłumaczy dany temat, mówi w jakie tematy, w jakim zakresie trzeba zapamiętać na sprawdzian czy kartkówkę. Na przedmiocie typu chemia uczniowie mogą spróbować swoich sił w doświadczeniu chemicznym pod nadzorem nauczyciela, który kontroluje wszystko, co się dzieje, żeby przypadkiem nie wysadzić szkoły. Na koniec chciałam Was jeszcze zaprosić tylko na naszego Instagrama Liceum Alpejska Podłoga Official, gdzie możecie zadać jakieś pytania, jeżeli na jakieś pytanie tutaj nie mogłam odpowiedzieć, czy chcielibyście się jeszcze czegoś dowiedzieć, piszcie tam i postaramy się odpowiedzieć Wam na wszystkie pytania.
Ogólnie wybór tej szkoły był zupełnie przypadkowy i byłam neutralnie nastawiona co do niej, ale po około tygodniu bardzo mi się spodobała, a największą uwagę przykuły stoliki przy sklepiku, ponieważ można było sobie posiedzieć, z kimś pogadać lub po prostu coś zjeść. Poza tym są bardzo fajne i wygodne pufy, co też jest dużym plusem. A na przerwach można posiedzieć na dworzu, gdzie są ławki. Dużym plusem jest to, że jest tam dużo zieleni i dużo drzew, a nauczyciele są naprawdę bardzo sympatyczni i do tej szkoły idę z dobrym nastawieniem i rzeczywiście chce mi się do niej chodzić, bo jak wiadomo, wielu uczniów po czasie ma dość szkoły, ale mi się spodobała atmosfera oraz ludzie, co spowodowało moje dobre nastawienie, więc myślę, że spokojnie mogę tę szkołę polecić.
Witam wszystkich serdecznie oglądających ten materiał. Drodzy Państwo, zostałem poproszony o nagranie, dlaczego Alpejska Instytut, dlaczego ta szkoła, a nie inna. No, jak Państwo widzą, ja jeszcze jestem w piżamie, tak więc po pierwsze ta szkoła jest warta poświęceń, dlatego że no, jakby nie patrzeć, to jest jedna z genialniejszych szkół na Wawrze. O ile w sumie to nie znam się na innych, ale powiem tylko tyle. No jest genialnie, no po prostu jest genialnie, no co tu dużo mówić, atmosfera miła, nauczyciele pomocni, bardzo przyjemni dozorcy szkoły czy coś takiego. No ci państwo, co sprzątają, prawda, no to są po prostu geniusze, zawsze można z nimi zamienić parę słów. No a pani dyrektor, no proszę państwa, to jest po prostu najlepsza dyrektorka, jaką mogłem poznać w swoim krótkim 16-letnim życiu.
Moi drodzy, zapewne spytacie się, czemu liceum na Alpejskiej jest takie wspaniałe. Jest wspaniałe, ponieważ można w tym liceum spotkać ogromną pomoc ze strony nauczycieli, ogromne wsparcie ze strony kolegów, koleżanek. Integracja jest na najwyższym poziomie. Ponadto lekcje są prowadzone w sposób niezwykle ambitny oraz w sposób odpowiedni dla każdego ucznia. Każdy uczeń będzie mógł podczas lekcji wynieść coś od siebie na przyszłość, do dorosłego życia. Jest ono wspaniałe i naprawdę polecam to liceum, ponieważ można zawiązać wspaniałe relacje w tej szkole. Ponadto chciałbym zwrócić uwagę na to, że sale lekcyjne są świetnie wyposażone, z czego naprawdę pieczołowicie korzystają nasi nauczyciele, którzy pełni zaangażowania, pasji, uśmiechu na twarzy próbują nam przekazać część ze swojej wiedzy.